Dzień dobry, witam wszystkich Państwa na pierwszym webinarium z cyklu F-Secure CyberGuide. Będziemy starali się Wam pokazać najnowsze i najbardziej zaawansowane produkty firmy F-Secure. Mam nadzieję, że cały cykl będzie dla Państwa interesujący, ciekawy i będziecie mogli się dowiedzieć wiele rzeczy. Nazywam się Michał Kukieła, jestem Product Managerem odpowiedzialnym w Bakotechu za rozwiązania F-Secure. Jest ze mną w dniu dzisiejszym Mateusz Duda, który jest certyfikowanym inżynierem F-Secure'a i będzie nas wspierał technicznie. Mam nadzieję, że będę mógł liczyć z jego strony na bardzo ciekawe, interesujące pokazy, dzięki którym poznacie, jak działają programy F-Secure. Będziemy spotykać się w każdy trzeci wtorek miesiąca, począwszy od czerwca. W naszym cyklu będziemy starali się pokazywać wszystkie najważniejsze i najistotniejsze w tym momencie produkty F-Secure'a. W dniu dzisiejszym zrobimy wprowadzenie do naszej firmy oraz do produktów F-Secure'a, tak żeby pokazać, co nas czeka w przyszłych miesiącach. F-Secure od lat jest pionierem w rozwiązaniach antywirusowych i bezpieczeństwa sieciowego. Jako pierwszy ze wszystkich firm wprowadził skanowanie w czasie rzeczywistym w celu zabezpieczenia naszych komputerów, tak żeby były one bezpieczne cały czas, a nie tylko w momencie skanowania. Dzięki temu zrewolucjonizował rynek antywirusów i wprowadził nową jakość na rynku. Następnie jako pierwsi udostępnili konsolę centralnego zarządzania, dzięki której można było zarządzać wszystkimi komputerami i urządzeniami z jednego poziomu. Dodatkowo jako pierwsi opracowali, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rynku, ochronę dla telefonów komórkowych. Jest to aplikacja, która zabezpiecza nasze urządzenia mobilne przed coraz częstszymi niebezpieczeństwami. Na początku wydawało nam się, że urządzenia mobilne, na przykład marki Apple, są bezpieczne, jednak czas to zweryfikował i tutaj rozwiązania F-Secure były na wagę złota, ponieważ w pełni potrafiły zabezpieczyć również te telefony. Kolejno, jako pierwsi udostępnili zarządzanie poprzez portal w chmurze. Udało się stworzyć bardzo przyjazny, intuicyjny portal, który w pełni działa w oparciu o rozwiązania chmurowe i pozwala zarządzać nam wszystkimi urządzeniami, które są podpięte do PSB.
F-Secure pionierem, ale również F-Secure zawsze zapewniał najlepszą ochronę. Nie przez przypadek otrzymał sześciokrotnie nagrodę Best Protection Award. Jest to nagroda przyznawana przez AV-Test i świadczy o tym, że program antywirusowy naprawdę jest w 100% polecany i zabezpiecza nasze urządzenia. F-Secure zmienił i ulepszył koncepcję bezpieczeństwa. Nie skupia się tylko i wyłącznie na zabezpieczaniu komputerów czy serwerów, ale też w pełni jest w stanie zapobiegać. Poprzez przewidywanie wszelkich niebezpieczeństw możemy przeanalizować nasze otoczenie sieciowe, tak żeby znaleźć luki, przez które może zostać dokonany atak na nasze komputery. Dodatkowo zapobiega poprzez bardzo zaawansowane oprogramowanie antywirusowe wszelkim atakom. Tutaj, tak jak wspominaliśmy w poprzednim slajdzie, rozwiązanie chmurowe PSB działa cały czas i cały czas zapewnia ochronę naszym komputerom. Jeżeli jednak już dojdzie do ataku, RDR, który jest oprogramowaniem służącym do wykrywania już zdarzeń, które miały miejsce, pokaże nam, co się złego stało, jak zostało dokonane włamanie i dzięki temu będziemy mogli w odpowiedni sposób zareagować. Możemy reagować dzięki własnym zasobom, dzięki naszemu własnemu wsparciu IT lub możemy skorzystać z usług, jakie oferuje F-Secure, który może nam podać gotowe rozwiązanie, jak odeprzeć już istniejący atak, jak w przyszłości się zabezpieczyć, by taki atak nie miał miejsca. To wszystko jest możliwe dzięki bardzo zaawansowanym technikom uczenia maszynowego. Uczenie maszynowe jest wykorzystywane już od najprostszych antywirusów, gdzie analiza behawioralna sprawia, że wszelkie procesy, które mogą wskazywać na to, że coś się dzieje w naszym oprogramowaniu, jest powstrzymywane.
I tutaj powstała, stworzona przez specjalistów F-Secure, funkcja Deep Guard. Jest to funkcja, która korzystając ze sztucznej inteligencji i maszynowego uczenia się, analizuje wszelkie procesy, które zachodzą w naszych aplikacjach. W sytuacji, gdy aplikacja nie pochodzi z bezpiecznego źródła, jest ona cały czas weryfikowana i powstrzymywana przed wprowadzaniem jakichkolwiek zmian w naszych urządzeniach. Radar jest to jeden z najnowszych produktów F-Secure'a, który jest w stanie sprawdzić podatności na ataki i wykryć luki w naszych zabezpieczeniach. W szczególności możemy sprawdzić aplikacje webowe, które w późniejszym czasie będziemy umieszczać na swoich stronach internetowych. Możemy sprawdzić zarówno formularze, jak i bezpieczeństwo działania aplikacji. Uczenie maszynowe jest na tyle zaawansowane w tym rozwiązaniu, że jesteśmy w stanie za pomocą najbardziej popularnych i mniej popularnych również rozwiązań sprawdzić, czy nasz formularz jest odpowiednio zabezpieczony, czy przez niego nie można się włamać do naszej aplikacji i spowodować bardzo dużych zniszczeń. RDR, Rapid Detection and Response. Jest to odpowiedź na dzisiejsze czasy, gdzie włamania niestety zdarzają się, a my o tym nic nie wiemy. Potrafi zostać dokonane włamanie do naszej sieci rok, półtora roku temu, 2 lata temu i wejście do naszych zasobów cały czas pozostaje otwarte. My nic o tym nie wiemy, nie możemy nic z tym zrobić. Dzięki RDR-owi, który w sposób bardzo zaawansowany przesiewa logi i potrafi je ze sobą połączyć w całość, możemy stwierdzić, czy dane zdarzenie było niebezpieczne, czy świadczyło o włamaniu, czy seria zdarzeń jest w jakiś sposób ze sobą powiązana. Jeżeli chodzi o RDR, ilość danych, które jest w stanie zebrać, w tym momencie naprawdę jest już bardzo duża. Zaczynamy od 2 milionów zdarzeń miesięcznie, z których 900 tysięcy jest nietypowych, 25 jest detekcjami, a tylko 15 jest potwierdzonymi atakami. To wskazuje na skalę zdarzeń, które występują w sieci, a na ilość, która rzeczywiście jest niebezpieczna i stanowi zagrożenie.
Połączenie człowieka i maszyny. Co się pod tym kryje? Żeby maszyna dobrze działała, musi mieć wsparcie najlepszych ekspertów i analityków śledczych, którzy potrafią stworzyć bardzo zaawansowane algorytmy, dzięki którym maszyna jest w stanie w oparciu o analizę próbek wykryć zagrożenia. Zagrożeń jest bardzo wiele, dlatego wszystko musi się dziać bardzo szybko i schematy muszą być ulepszane. Nie możemy się opierać o jeden schemat, który kiedyś stworzymy i uznamy, że to jest schemat, który nas zabezpieczy. Nie, bo on bardzo szybko przestaje być aktualny i musimy go modyfikować. Po jakimś czasie wypracowanego bardzo dobrego modelu współpracy człowieka i maszyny, w wielu przypadkach maszyna już może działać bez ingerencji człowieka. Jest na tyle dobrze nauczona, że jest w stanie stwierdzić, co jest zagrożeniem, a co jest jakąś anomalią, która wcale nie wskazuje na atak. PSB Management Portal. Jest to portal, który skupia ze sobą wszystkie produkty w jednym miejscu i pozwala nam zarządzać wszystkimi produktami za pomocą jednej konsoli. Dzięki temu nie musimy korzystać z wielu programów, oprogramowań, wielu okien, pomiędzy którymi musimy się przełączać, tylko możemy wszystko zrobić z jednego miejsca. Mamy dostęp do całej naszej infrastruktury, do całego naszego bezpieczeństwa IT z poziomu jednej konsoli. Dzięki temu możemy bardzo łatwo wdrożyć produkty, dodawać kolejne urządzenia, które obejmujemy ochroną. Dodatkowo za pomocą tej konsoli możemy przejrzeć wszystkie zdarzenia, które występowały oraz wygenerować bardzo dokładne raporty, które mimo swojej dokładności są nadal bardzo przejrzyste, czytelne i łatwe w interpretacji. Dodatkowo za pomocą informacji zgromadzonych w portalu jesteśmy w stanie przeanalizować wszystkie zdarzenia, które się wydarzyły, które świadczą o jakichś incydentach. Tutaj myślę, że najlepiej by było, żeby Państwo zobaczyli, jak wygląda konsola i oddaję głos Mateuszowi, który pokaże, jak to działa w praktyce.
Witam, dzień dobry, Duda Mateusz z tej strony, firma Bakotech. Dzisiaj przyjrzymy sobie podstawowe funkcje każdej z trzech konsoli, które tutaj były omawiane w poprzedniej części prezentacji. Czyli po pierwsze będzie to Protection Service for Business jako antywirus oraz urządzenie oraz oprogramowanie do zabezpieczania urządzeń mobilnych. Po drugie RDR, czyli właśnie zaawansowana detekcja anomalii i zagrożeń, które już jakoś wystąpiły. I na samym końcu przejrzymy konsolę radara, która pozwala nam wykrywać wszelkie niezałatane dziury w naszym oprogramowaniu, wszelkie niezabezpieczone porty, aplikacje itd. Zaczynając od naszego pierwszego portalu, czyli ochrony antywirusowej, antymalware'owej, mamy podgląd na całą naszą infrastrukturę. Dodatkowo portal ten zapewnia nie tyle samą ochronę, co dodatkowo mamy możliwość wglądu w to, co się w niej znajduje, a nawet wykonywanie pewnych akcji całkowicie zdalnie, bez odchodzenia od naszej stacji końcowej. Jak widzimy, mamy tutaj pewne urządzenia. Na takie urządzenie jesteśmy w stanie zobaczyć profil tego urządzenia, widzimy, kiedy on był ostatni raz podłączony do sieci, widzimy, co na nim działa, a co na nim nie działa. Dodatkowo mamy możliwość zobaczenia akcji, które wykrył nam Rapid Detection and Response. Ten moduł jest już w pełni zintegrowany tutaj z naszą konsolą, więc klikając na jeden z tych odnośników od razu przekieruje nas do odpowiedniej kolejnej konsoli, w której będziemy mogli zobaczyć dokładne, szczegółowe dane na temat tego ataku, który udało się wykryć. Z bardzo ciekawych rzeczy dodatkowo mamy możliwość zdalnej aktualizacji oprogramowania na naszych systemach operacyjnych. I nie tylko chodzi o aktualizację sygnatur czy oprogramowanie samego F-Secure'a, ale dodatkowo możemy aktualizować zdalnie oprogramowanie Microsoftu, na przykład jakiś łatek, patchy i tak dalej. I dodatkowo mamy jeszcze całą gamę list firm trzecich, których oprogramowanie jesteśmy w stanie aktualizować całkowicie zdalnie. Na przykład Java, na przykład WinRARa, Office'a i tak dalej, i tak dalej. Także pełną listę jesteśmy w stanie znaleźć na stronie F-Secure'a, ale jest ona dość, dość rozbudowana.
Spróbujmy więc przejść sobie do tego portalu RDR-owego. Widzimy, że został wykryty jakiś atak ukierunkowany. Klikam w ten odnośnik i zostaje od razu przekierowany do odpowiedniej konsoli. Przełączanie pomiędzy konsolami jest też w stanie się odbywać tutaj poprzez właśnie okienko, taki pop-up, który możemy wyświetlić i możemy się przełączać pomiędzy naszymi konkretnymi subskrypcjami. Warunkiem tego jest posiadanie oczywiście ich zakupionych i podpiętych pod jedno konto, które tutaj będziemy mieć w portalu, pod jeden konkretnie adres e-mail. RDR, jak już wspominałem, służy do detekcji zaawansowanych ataków, które już nastąpiły albo właśnie następują. Dzięki funkcji Broad Context Detection jesteśmy w stanie wyfiltrować sobie nasze logi, nasze zdarzenia, połączyć je w jedną wielką całość i zobaczyć je w formie takiego podsumowującego raportu, który teraz nam pokaże, jakie jest ryzyko, czy już zajął się ktoś tą sprawą, czy się przypadkiem nie zajął tą sprawą, a dodatkowo mamy możliwość wyświetlenia historii całego tego naszego ataku, co krok po kroku się tutaj odbywało u nas w środowisku. Rozwijając poszczególne rzeczy, mamy możliwość wglądu do konkretnych detali, co konkretnie było wywoływane, skróty SH1, czy to procesu jakiegoś nadrzędnego. Widzimy właśnie całą ścieżkę egzekucji jakiegoś skryptu. Dla przykładu jesteśmy w stanie zobaczyć całą ścieżkę, jak następował konkretny atak. Czyli jakiś użytkownik nasz otworzył plik ofisowy, ten plik ofisowy poprzez makra zawarte w sobie otworzył PowerShella, PowerShell otworzył CMD i dopiero w tym CMD został wywołany jakiś skrypt, który został jeszcze zdekodowany z Base64. Także całą taką ścieżkę będziemy tutaj mieli dostępną. Możemy się my tym zająć, jeśli wiemy, jak odpowiedzieć na taki atak. Jeśli nie wiemy, mamy możliwość przekierowania tejże sprawy do ekspertów F-Secure'a. To się nazywa opcja Elevate to F-Secure. Oni wtedy nam dodatkowo jeszcze będą pomagać rozwiązać ten problem, dostarczą nam właśnie szczegółowych danych, tych, których na przykład tutaj nie widzimy albo nie byliśmy w stanie ich zobaczyć, ponieważ ten mechanizm odciął niektóre logi i tak dalej. A na samym końcu trzecim rozwiązaniem, które chciałbym przedstawić, jest radar. Skanowanie podatności, skanowanie luk w oprogramowaniu. Wiele firm ma, powiedzmy, jakieś luki. Czy to chociażby mają wersje systemów, które muszą stać na konkretnej wersji Java, na konkretnej wersji Windows serwera, do którego być może już nie dostajemy aktualizacji do jakiegoś oprogramowania, a być może nie mamy zabezpieczonych jakichś portów, jakieś backdoory są możliwe, SQL injection i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie wektory ataków, które tylko F-Secure zna, spróbuję przetestować na naszych zasobach sieciowych, które mu wskażemy. Jeśli wskażemy mu, żeby przeskanował naszą aplikację webową, którą dopiero co piszemy, którą chcemy wydawać, jesteśmy w stanie to przeskanować F-Secure'em, radarem i zobaczyć tak naprawdę, ile podatności może się kryć chociażby w aplikacji, która służy do dzielenia się plikami. Jak sobie zobaczymy, sporo jest tych podatności, prawda? Mamy podzielone te podatności na rangi, czyli wysoki, średni, niski, informacyjny, plus jesteśmy od razu w stanie z takiej konsoli zobaczyć, czy na konkretną podatność już istnieje exploit, chociażby link będzie podany w raporcie do konkretnego źródła, gdzie możemy taki kod zobaczyć, skopiować go, podmienić adres IP tak naprawdę i go wykonać. Zdalna egzekucja kodu byłaby w tym momencie tutaj jak najbardziej możliwa. Dodatkowo, jeśli tylko istnieje jakieś rozwiązanie, F-Secure nam je poda, czyli zamknij porty, zrób to i to, lub jeśli istnieje jakiś poradnik, który opisuje dokładnie tę podatność, ten problem, dostaniemy bezpośredni link do tego poradnika z tym, jak należy, co krok po kroku należy uczynić, żeby pozbyć się tej podatności. Myślę, że to z takiego krótkiego przedstawienia konsoli byłoby na tyle. Nie chcę za bardzo przedstawiać, żeby przypadkiem nie przedstawić całości produktu, więc wrócimy sobie w tym momencie do naszej prezentacji jeszcze na chwilkę. Ja tutaj dokończę tą prezentację. Mamy coś takiego jak Rapid Detection Service, czyli to jest RDRS lub RDS. To jest usługa oferowana przez tak naprawdę samego F-Secure'a. Ich centrum operacyjne znajduje się w Polsce, w Poznaniu, więc też support, który będą nam świadczyć, będzie się odbywać prawdopodobnie w 95% przypadków w języku polskim. Czym Rapid Detection Service różni się od RDR-a zwykłego, którym my zarządzamy? Otóż tutaj cały ciężar tej detekcji, potwierdzeń bierze na siebie zespół wykwalifikowanych ekspertów z F-Secure'a z Poznania. To oni będą sprawdzać nasze logi, to oni będą starali się wejść głębiej w te logi, zobaczyć, co tam się dzieje w naszym środowisku. Jeśli naprawdę wystąpi ten atak, to zapewniają, że w ciągu 30 minut od jego wykrycia dadzą nam znać telefonicznie do osoby kontaktowej. Nieważne, czy to będzie 12 w południe, czy 3 w nocy, dostaniemy telefon, że dzieje się u nas w firmie to i to na komputerze takim i takim.
To by było na tyle. Ja Państwu z mojej strony serdecznie dziękuję za udział w tym webinarze. Kolejny webinar odbędzie się 18 czerwca, jeśli się nie mylę. W maju mamy małą przerwę z racji na event. Jeśli są Państwo zainteresowani naszymi rozwiązaniami lub współpracą, jesteśmy jak najbardziej chętni do kontaktu. Proszę wysyłać tutaj e-mail na kontakt@bakotech lub fpauzasecure@bakotech.pl. Z chęcią odpowiemy na każde zapytanie. Dziękujemy jeszcze raz i do widzenia.